Dzień dobry Państwu. Dzisiaj upieczemy ciasto z truskawkami, które potrzeba nam 6 jajek. Oddzielimy białka od żółtek. Tutaj białka damy do większej miski.
A będziesz ubijała pianę.
Żółtka osobno, tak. To jest taki typowy biszkopt.
Nareszcie jakieś ciasto na czasie, bo truskawki są. Nie skomentujesz tego?
No nie. Teraz ubijemy pianę z tych białek. Dodamy szczyptę soli
Szczyptę.
i ubijamy.
No, możesz powiedzieć.
W tym czasie przesiejemy szklankę mąki. Dodamy łyżeczkę proszku do pieczenia. Do ubitych białek dodamy szklankę cukru pudru. I jeszcze chwilkę poubijamy. Teraz będziemy pomału dodawać żółtka. I do ubitych białek z żółtkami i cukrem dodamy przesianą mąkę i delikatnie wymieszamy.
Z tym proszkiem do pieczenia. Jedną łyżeczką. Czyli to jest biszkopt. Ameryka.
Tak, tak.
A masz formę?
Tak jest przygotowana forma.
Wyścielona papierem. Co to za forma? Jakaś taka.
Nie jest tak prosto wymieszać to. To musi być dokładnie wymieszane jednak.
Może już? Nie? A może? Nie da rady, trzeba mieszać. No. To niech miesza. Forma
Wykładamy na ciasto na blachę wyłożoną papierem do pieczenia.
A tu wysmarowane. I pieczemy.
Tak, pieczemy w 180 stopniach. Napisane jest 20-25 minut. Ja powiem, ile będziemy piekli, bo to trzeba sprawdzać.
No.
Rozkładamy równomiernie ciasto
Pięknie.
i wkładamy do piekarnika. Teraz ugotujemy budyń. Ciasto się piecze, a my ugotujemy budyń do naszego kremu. Taki typowy budyń, może być budyń winiary, może być inny budyń śmietankowy.
Śmietankowy.
Zaraz rozpuścimy. Z dodatkiem 2 łyżek mąki, czyli tutaj dodamy 2 łyżki mąki, może od razu dodam. Tutaj budyń jest z pół litra mleka się gotuje.
Czyli jak na opakowaniu, tak?
Tak, tylko dodamy jeszcze 3 łyżki cukru,
Aha, bo on bez cukru jest.
nawet 4 łyżki cukru. Raz, 2, 3,
Ja bym dał 3. Za słodkie będzie może.
4.
No.
2 łyżki mąki pszennej.
Patrzymy, czy będzie słodkie, czy nie.
Raz, chyba za małe naczynko mam.
No, ho, ho, ho.
Zaraz zmienimy.
Za małe, widzicie Państwo, jaka wpada.
Litrowego wrzucę.
Muszę przerwać. No, już proszę.
Teraz dodamy mleka szklankę.
Czyli trzeba od razu większe naczynie mieć.
Tak, takie chyba widzę półlitrowe, tu mam półlitrowe.
Zwykła szklanka nie wystarczy, trzeba półlitrowe.
A to mleko nastawimy na gaz do gotowania.
Widzicie, czasami są niepowodzenia. To wymieszamy.
A tutaj te składniki dokładnie trzeba wymieszać.
Mieszaj, mieszaj.
Do gotującego mleka wlewamy naszą masę i mieszamy. I doprowadzamy do wrzenia. Będzie gęstniała nam pomału.
No to tak jak budyń.
No, teraz to już tak jak normalny budyń.
Każdy potrafi.
Tak. Masa już, budyń gęstnieje. Jak już się ugotuje budyń, odstawiamy go do wystygnięcia i wyciągamy z lodówki masło lub margarynę do masy, żeby zmiękła. A budyń musi całkowicie wystygnąć.
Ale mieszasz. Już jest.
To jeszcze chwilkę, aż takie bańki będą szły, aż bardziej zgęstnieje.
Bąki. Co za bąki?
No, coraz gęściejszy.
Już słyszę te bąki. Bąki budyniowe. O, sz. To są te bąki.
Tak, widać. I budyń jest gęsty. Stoi łyżka. Wyłączamy i odstawiamy do wystygnięcia. Tutaj mam rozmiękczone masło, kostka masła i będziemy ją miksować z wystudzonym budyniem.
Zaraz. Aha, ja pokazuję. Budyń jest. Tutaj jest biszkopt, czyli wszystko jest studzone. I robimy co?
Łączymy masło z budyniem, czy budyń z masłem.
No już.
Damy od razu,
Damy
damy i zobaczymy.
i dodamy.
I po trochę dodajemy. Tutaj widzę masło troszkę od...
I co robimy? Truskawki otrzypułkowywujemy. Ile truskawek?
Pół kilo truskawek.
Pół kilo truskawek otrzypłukujemy.
Truskawki są z naszych zbiorów, ale to są już takie końcowe zbiory, nie początkowe, dlatego dużo takich małych, bo pierwsze zbiory były olbrzymie, kolosy. Nasz krem rozłożymy na biszkopcie.
A, upieczone. Nie wystudzone.
Tak. Rozsmarowujemy nasz krem.
I będzie zabawa.
Jaka zabawa?
Będzie zabawa.
Jaka zabawa?
No z tymi truskawkami.
A no. No najpierw będziemy musieli rozrobić 3 galaretki truskawkowe w litrze wody. Muszą wystygnąć. Można było to na początku, ale ja w międzyczasie wyskoczyłam na działkę, także trochę na rat to robię. Można już jak się piecze ciasto, galaretkę rozrabiać.
No to dobra galaretka.
Na budyń można wcześniej, przed pieczeniem ciasta ugotować.
Ale teraz trzeba na to pokroić ten, tak?
Tak, tak.
Truskawki.
3 galaretki o smaku truskawkowym rozpuścimy w litrze wody gorącej, wrzącej. Ale pachnie.
Tutaj jest tego, tutaj jest to. Jest to. Pachną?
Aromat niesamowity.
Powącham. Ale
Poziomkowe jeszcze bardziej by pachniały.
ile?
Litr musimy szklaneczkami, 4 szklaneczki, 250 ml odmierzę. Mam miarkę półlitrową, ale raz,
Zmieści się, czy znowu klapa?
dwa,
Zmieści się. Najlepiej w tym, w talerzu, bo się szybko wystudzi, co nie?
trzy, tak.
4. I musi się trochę stężyć.
4. Ale mam miarkę plastikową, nie mogę wrzącej wody do plastikowej miarki lać. I teraz pomalutku, bo jest jednak pełne, mieszamy, żeby się rozpuściło. Naczynie najlepiej jak jest właśnie takie płaskie, bo w garnku takim wysokim, no to... No ale można znowu w garnku i wstawić do zimnej wody, żeby szybciej wystudzić.
No i co teraz? Będziemy czekać.
Tak, będziemy musieli czekać, albo rzeczywiście przeleję.
Trzeba było na początku zrobić.
Tak, tak.
Czyli już wiecie Państwo zrobić.
Tylko tak jak ja mówię, że ja w międzyczasie wychodziłam na działkę i no nie mogłam sobie pozwolić na pewne rzeczy. Kroimy tak w plasterki truskawki i układamy tak, żeby nam nachodziły jedne na drugie. Na deseczce kroję plasterki i rozkładam w ten sposób.
No i co nam zostało? Tylko jeszcze galaretką to zalać.
Galaretka. I tak ciasto dopiero jutro będzie się nadawało do jedzenia. Będzie najlepsze, czy jutro. Najlepsze to może nawet pojutrze, bo wtedy najlepiej ciasto przejdzie. Ale tak do jedzenia to dopiero jutro, po dniu.
Moglibyśmy już tą galaretkę przelać do innego tego naczynia i wystudzić szybciej. No ale nie będziemy się śpieszyć. Zaraz może to zrobię. Tutaj jest pół kilo truskawek. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i pół rządka. Dodamy jeszcze z 3 rządki, to będzie chyba z 10 deko. To jest taka bardziej prostokątna blacha.
Bardziej w kwadrat idzie.
A w kwadrat, przepraszam, a prostokątna to jest niby dłuższa, tak?
Dłuższa jest trochę, może jest.
Zaraz mam miarkę.
Jest dłuższa, jest.
35 to jest na, żeby było, na 28 to jest taka blacha. 10 deko spróbujemy jeszcze ważyć. Mamy truskawek dużo.
Tutaj galaretka nam już zastygła, jest taka konsystencja i wylewamy ją na ciasto, na truskaweczki. Już taka pół.
I wstawiamy do...
O, tutaj coś uszkodziłem.
No trudno. Do lodóweczki.
Do lodówki, do następnego dnia. Najlepsze ciasto będzie na następny dzień.
No
Smacznego.
no pokażę jeszcze.
Tutaj widzę, że nie poszła galaretka.
No dobrze. Pokażemy jutro, jak będziemy kroić.
Tak.
Dobrze.